Ale tu była pe...
A patrz, tam też jest tak zerwany. No to kurna budował, jakiś chyba po pijaku.
Tu można ten, tu jest jakaś kampa. Tam jakiś... O Boże, będę miał koszmary. Tego, że to jest też pomiędzy taki...
Czuwaj! Jestem Piotrek
Czuwaj. Witam w następnym Exploru z naszym kolegą specjalnym. Yy, ostatnio był też taki odcinek, ale jeszcze jeden. Idziemy sobie dokładnie do tamtego miejsca. Za chwilę wszystko pokażę. Oni są trochę bardziej w przodzie. Czekajcie, ruszę trochę. O kurde. Dobra. Duże to całkiem. Fajne. A tu nawet taki specjalny ten. O, ale fajne. Prestiż. No, fajnie. Chciałbym taki. Chciałbym w ogóle taki mieć dom, taki odludniony. To jest...
To ten. Płot druciasty.
Ło, kurde. Nie wiem, zostawić sobie gdzieś tutaj rower.
Nie, chodź tam.
A to... Może położę, żeby nikt nie widział. No to...
Rowerem tam.
A, to jest blisko, że... Nie ma co.
Chodź, to jest dowóz.
A co tu jeszcze?
Gier.
Ło, ło, kurde. Czekaj. Jeszcze. Inne maszkiety. Ło. O, żelki. Albo to... To se stawia to gdzieś tutaj, jak będziemy się wracali, to... Bo teraz mi się nie chce z tym łazić. W sumie. No ale...
Nie, tak się nie idzie.
Tam się nie idzie, tam nie wolno. <laughs> Tam nie wolno.
O, to pokrzywy są.
Ło. No ale co się dziwić, kurde, takie porośnięte, że... Troszkę tego... Ło, ała. Kurde, pokłamy.
A ja ci go dałem, kurde, krótki spodnie.
A ty se... O, a on se zabrał krótkie. Ja.
No, ja ci go dałem.
Ale patrz, ja ci posłuchał. Ja se zabrałem specjalnie długie. No wiem, ale to czekaj.
No chodź, to nie spotkaj.
A, tam. Jak mi się coś stanie, to... O, to jak coś jest, to pokażę za chwilę. A co to jest? Ty... Czekaj, muszę na początku... Ja, rumbel. Pierdola, jak tu...
Nie pójdź tam, nie lepiej nie. Nie, tu, tu nie wolno chodzić, nie.
O kurde. A tu coś jest?
Ja tam nie byłem.
Ale pa, tu jest głucho, coś tam jest pod tym.
No, ale...
Pustaki jakieś. Co? No co?
Ale tam tej strony.
Możemy tam wejść, tylko nie chodź tam, jak tam się coś ma zarwać, to... No tam mam wejść ja.
No nie, z drugiej strony.
O, jak tam wejść, kurde. Ale patrzcie. Patrzcie. Tu, tu, no, no, asy nie dla psów. Widać od tamtej strony spokojnie. Ale obro... A co tu tak kuje? Co to jest? Kurde, to nie są pokrzywy. Pokrzywy były tam, ale tutaj...
Jeden pana Ja tam nie poznam.
Ale ciekawe, czemu to opuszczone.
No, a jak myślisz, no?
To wygląda, jakby to był... To wygląda, jakby to był stan surowy domu. Jakby to jeszcze to było... Ktoś to jeszcze budował. No patrz, bo strych masz taki i tam komin masz normalnie. To czemu to stoi jakby ten...
Jer. Ej.
Tam na dole nie wchodźcie, bo tam nie wolno. To się zarwie, tam, tam, tam nie wolno wchodzić.
A to czekaj, to jak ja mam tu iść, bo to tutaj to jest...
To tam, tam już nie pójdziesz. Nie, nie, nie wiem jak tam, tam pójdziesz, ale tu, żeby się nie zarwało.
A tam?
Ło.
Nie wiem, tam wolno iść, tam nie zarwane, żeby tam nie spotkał.
Spróbuj tam iść. Ja cię podtrzymam kamerę. Okej.
Bo tu jest tako...
Tylko tam nie wpadnij do...
Ła! Dobra. Czekaj, podaj. To... Ale ty też chodź, jak chcesz.
Ja nie idę.
Ty nie, a to... A tu też można?
Nie wiem.
Dobra, tutaj widać inicjały i wszystko. No nie mogło zak- nie mogło zap- nie mogło zapraszać Blowhouse'a.
Cię kręcę.
Czekajcie. O, bar, Tymbark.
Ale co? Co się... Czemu tutaj...
Kurde.
Patrz, tak nagle z dupy. Takie zerwanie.
Tam możecie wyjść chyba.
Chodź na dół.
Ciekawe te.
Ty patrz, tam są kraty.
Czekaj.
Czy jakieś kurwa więzienie było albo coś.
Ło.
I tam jeszcze był dudkul to.
Tam nie bo tam się zarwie, tam nie idź.
Ale to, to co tutaj jest, te gruzy?
Tam, nie wiem, tam, tam, tam coś kopali, bo tam, tam było wojsko pochowane.
No tu się zar... Ej, patrz, jest tabliczka.
Ło.
Patrz.
I to zawalone jest.
Tam jest ten z Volt.
Już nie strony.
Czekaj. O, muszę zoomować. Co to jest? Ła, no jak ja myślałem, że to obróca i że będzie widać. A można wejść jakoś na piętro, czy... Aha, bo to są same dechy.
No tam jest stryj jakiś.
Ło, to chyba, że gdzieś jest wejście.
A tu się A S G strzelali. A S G Lubliniec.
Ty, nawet nie zauważyłem tego. Lubliniec, no.
Prosimy ten Pewnie tego nie widzę.
No, ciekawe. A to czemu tu nie chcesz wejść?
No tam nie idę, kto tam wyda?
Ja się boję.
Ja tam nie rozbiorę.
Ale to coś jest pod tymi gruzami, w takie...
Nie, ale tam, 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 tam się nie wydostaniesz.
Nie wydostanę. Ale czekaj, jak się nie wydostanę? Przecież tu jest okno. Mogę sobie wyjść po prostu.
Ale kaj, jak tam, tam, tu co ci ta głowa spadnie, lepiej, lepiej idzie, lepiej tam nie idź.
Ło, to czekaj.
Ale mam plan.
Hmm?
Mam plan. Chodź tędy. Chodź, chodź, co, już to wyczaiłem, chodź. Tylko tędy może nie, bo tam potrzebuję. Tędy chodź.
Ło, ja pr...
Nie no, chodź tam kaj wra... Bo w sumie, czekaj, bo tutaj jest ino taki... Coś tego typu, o kurde, to...
No.
Tu można stanąć.
Nie, nie zerwało.
Dobra. Mam nadzieję, że się nie zerwie.
Lepiej tam nie wchodzić, wiesz, bo...
Ach, dobra. Że tutaj jeszcze spróbuję.
Żeby te pięć nie było, bo to
No, to czekaj, to może mi się...
można łatwo zejść.
Dobra. Ty patrz. Aha, bo to pociąg jedzie. No dobra. Ty, ale co to... Co to jest dopiero? Czekaj. A, idzie. Dobra.
Weź tam wejśli.
Nie no, chcieliśmy tylko sprawdzić, no co my ty... Zresztą od razu tak nie typu. O Boże, a to są same takie... Ty miał rację, a tutaj nic tak naprawdę...
Co jest?
To już to, to dupnie, to dupnie w każdej chwili, jakby chciało.
No lepiej ja nie idźcie tam.
No bo tu nic nie ma, tak swoją drogą.
No to się
A patrz, tam też jest tak zerwany.
Ale tu była P...
No to kurna budował, jakiś chyba po pijaku.
Tu można ten, tu jest jakaś kampa. Tam jakiś... O Boże, będę miał koszmary. To najstraszniejsze też.
A patrz, czemu są w ogóle takie wolne?
Nie pytaj mnie, ale patrzcie, jakie to jest chudziutkie. Je. W końcu miejsce, w którym nie jebie gównem, tak swoją drogą. No patrzcie, patrzcie to. Strach gadać, co, co by mogło się stać, jakby to się zerwało. Ło. Ło, kurde. Czym ja się na... Dobra, nie będę tu wychodził, bo jeszcze coś się może... Mogłoby stać. A, puszki są. Działalność tu była. Ło. No, dobra. Nie ma co.
No i to jest ten dom.
Bardzo ciekawy jeszcze. Kurde, no. Podłoga zerwana, nie?
To jest ten dom, co tu wojsko było, był, to był cmentarz żydowski. Tu było wojsko pochowane, nie?
Cment... Cmentarz żydowski. To na Cieszowej też jest.
I tu wojsko było przez, przez drugą wojnę poginęło.
Tak dodam.
Tu takie ciaski poznajdowali, no.
Ła. Wow, wow.
To jest bardzo ciekawe miejsce, z tego domu nie może, nie może rozebrać.
No to fajna pamiątka, jak tu nawet graffiti jest, no to...
No. Już nie ma co nagrywania, to już jest koniec.
A tam za tym jeszcze, bo ja jeszcze nie byłem za tak jakby, ale...
Tam nie, tam już nie pójdziemy, ty, ty tam nie wiem wyjść, a po Krzyżka są.
Ale ja nie, bo ja chcę tak jakby wyjść i ograć stamtąd. Czekaj. Może tam jednak... O, ło.
Do góry weź.
Właśnie ja się zastanawiam, czekaj. Bo tam...
Nie wygląda, jakby tam miało się wchodzić, no ale... Nie, tu nic...
Nie wejdzie, nie, nie idzie.
Nie da się chyba.
Nie da się, nie, nie, nie da się. Nie.
Tu... Tu nie, tu nie wejdziecie. A tam, tam się nie chodzi, nie?
Tu się nie wejdzie.
Tam, tam nie wolno, tam nie wolno.
Tam się nie wejdzie. Tam się nie da wejść. No tu jest.
Ej, tam pomóż, by się dało.
Tam nie.
Pomóż? Ja pomóżę, no nie.
Jak asasyni normalnie.
To jest to samo, co, to jest to samo, co było tu. Ja tam, tam już, ja tam nie wchodziłem, no tu, tu jest otwarte.
A to co to było?
Cmentarz żydowski, tym, to, tym dole tam były pochowane ludzie.
Aha, ło. Myślałem, że to jakaś piwnica.
I tu w nocy straszy.
Straszy. Nockę, nockę.
Robimy nockę.
To jest dobry pomysł, tak swoją drogą. No, no to co? Nie wiem, może jeszcze spróbuję, chociaż nie wiem. Ach, czekajcie, jakby to... Nie ma co chyba.
Nie, nie ryzykuj, bo do góry nie wejdziesz.
Czekaj. Tam od tyłu coś widziałem.
Od tyłu.
No.
A tam za nas też nie odpowiadaj, no jak nam się coś stanie, no to to już mój problem, a nie...
Mój, bo ja tu wywlukiem.
A tam... Powiemy, że kolega chciał po prostu... Yy, ty, może nawet... Chociaż nie, nie ma co cudować w sumie.
Tam nie wejdziesz. Nie, nie cuduj.
Jakbym to miał tu na drugie spodnie, to bym przez to pokrzywy wszedł i ten przez okno wlazł.
No ale przecież tu... Jak?
No.
Jak tu chcesz wejść na mur? Nie, nie wejdziesz. O,
Ale jakbym miał drugie spodnie, a tak to sobie pokrzywę i to nie wejdę.
Nie, to już nie.
no.
To na tym, to na tym zakończymy.
Zostawię tej pamiątkę po sobie.
<laughs> Fajną, fajną mi pamiątka. O.
Nie mogę powiedzieć, kogo by, by, by tu przywiozłem, bo...
Co byś chciał?
Kogoś mi tu przywiozłem, a nie mogę powiedzieć, bo się Lisów dowiedział, to lepiej nie.
A, no to.
Pieska.
Nie, no, cały Lisów.
Ale to, no, to nie będzie...
Tu zakopać i, i, i na amen.
Tu za...
I tych, no, przywieźć.
Wszystkich?
Jak to zobaczę?
Tak.
Jak to zobaczę?
Co zobaczą? A, co nam mogą zrobić?
Zobaczą, bo
Gówno nam zrobią.
nie, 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 nie zrobią nic.
No, tobie nie zrobią nic, ale z nami problem, co z nami będzie? Bo my nie należymy do tej hierarchii. Dobra, idziemy, bo tu już gówno jest. Tu jeszcze jakiś słup graniczny. Mogę... A tam.
Kuba żałuje.
To samo. Co?
Niech Kuba żałuje.
Nie żałuję, nie żałuję. Bo fajne, ciekawe. Tu jakiś w ogóle Amogus, czekaj. Nie, to jest czaszka.
Ale bez chwili to sobie też tak myślałem, że to jakiś Among Us.
<laughs> A bo tam.
Idziemy do domu.
Ale w ogóle to podłogę, kto to w ogóle projektował?
No jakiś pojeb, no kurde. Tako chudo, przecież. No to, to faktycznie może jebnąć, no.
Co tam pisze? Będzie wojna.
No, już jest.
Hmm. Ale bez kitu.
Powiedzmy, taka. <laughs> A w którym roku pisali te grafity, nie wiesz?
Nie wiem, nie wiem.
Nie wiesz, bo jak to było z pięćdziesiąt lat temu, to przewidzieli.
No. Mm.
Albo w sumie, albo nawet i dziesięć. Przecież obstawiam, że to nie, nie było, było niedawno. Dobra.
Tam gdzie to prowadzi.
Tam nie do, do krzoku. Tam już nie wyjdziemy nigdzie.
Do krzoków. Do krzoków, w których można robić...
Droniowicz chyba pojedzie.
Co?
Hajta do Druniowic pojedziesz.
Jest las.
Ja, ja, a do Druniowic chyba. Tyś teraz podchód.
Ile trwa odcinek?
Selfie. No czekaj, ten trwa osiem. Gdzieś trzynaście czternaście minut. No weź, weź.
To, jeszcze mogę z spacerki nagrywać.
No, można w sumie.
Mam teraz pomysł, a jak to teraz skarby. Jomon, jak to teraz ty, zobacz, tu jest jakiś chodnik, z tej skałki na chodnik, czy, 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 czy tu jest jakiś, te słodki, żeby ja tu mogę teraz zejść na pociąg.
Co mam zobaczyć? Żeś... A co ty chcesz po torach? Chociaż ja też kiedyś po torach chodziłem, więc... Yy, nie, czekaj, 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 tam coś jest, tam coś. Jest tu coś, ja, tutaj, pa, można wejść. Chodź, chodź.
No to tu bier rower.
Czekaj, a ja chcę też zejść, ja chcę. Ło, ale obr...
No jest, ale, ale to, halo, ja mam pomysł.
No.
Pójdziemy przy torach, ale to, tu, tam ci rower wody nie weźmie. I, po, i potem będziecie na pociąg.
No nie, no. Ale my, my na pociąg, przecież my rowerem.
Nie.
Co wy robicie?
No i na pociąg.
Nie wiem. A to ty będziesz tutaj gdzieś szedł.
Poczekaj. Kurwa, jak zjada to jak chuj, jak kurwa paskudnie idzie.
<laughs>
Dole. Dole, ale nie się. Patrz, tam jakiś pociąg nie jedzie, mi nie pierdoli. Nie.
Eee, o kurde, a ja jestem na torach, kurde, jeszcze zadzwonię na psy, czekaj.
Pociąg jedzie.
Nie wiem, ty tam psy...
Pociąg jedzie.
No właśnie, mówię, no.
A jedzie.
Tam.
No jedzie na, na lewo, czy na moje prawo, no.
No bo to pociągu. A wy idziecie do domu.
Nie no, my tylko tutaj, czekaj. A gdzie ty idziesz?
I ona pociąg pójdzie, a jeszcze
Jezu, patrz. Widzisz ten znak? To myślę, że to jest ten reszty.
Jo.
Czekaj.
Ale bez kitu, patrz. Wygląda nawet. P K P Polskie Linie Kolejowe S A. W porządku, w porządku.
Będą jeszcze trzy minuty i ja coś zdążę, co tu, kawałek na pociąg.
Ale to co, ty tymi dołami pójdziesz na pociąg?
Tu, przejda się tam i tam pójda.
Aha. O Boże, ja się już trzy razy spytałem.
No po co mówisz, że nie trzeba pierwszy, jak pociąg?
A on mi, a on mi trzy razy powiedział.
Tu jeszcze, halo, wiesz jak możecie jechać?
Gdzie tata się?
Do tej drogi i w prawo na Druniowice i tak asfaltówka leci.
No dobra, ja wiem, że...
Do Lenina pójdziemy.
Co?
Lina jeszcze pojedziemy.
I potem gdzie?
Do domu.
Przez Lisów.
Nie, przez Reniewicę.
Chce ci się do tego dino.
No.
Może, może już kupiony chyba pójdę do linii.
No dobra, możemy.
Picia jeszcze.
Może mu picia nie kupiłem. No to mam pomysł, to do mnie przyjedźcie, on do woda. Jak do domu, jeszcze przyjdźcie na plac.
A dobra, wytrzyma bez wody.
A bo do Druniowic jest bliżej, no po co będzie jeździł tu? W Druniowica tu sklep jest. Jest.
A, wytrzyma se.
Wiecie, to tak wieczorem pogadać. A ty zakończył ten film.
Dobra, będę kończył chyba.
Zakończyła audycja.
<laughs> To z naszej strony było wszystko.
Po co mam iść do
Jeżeli ten dom i ogólnie wszystko się wam spodobało, zostaw łapę subuj. Pozdro, do zobaczenia w następnych odcinkach z Explorów i z serii z Randonautyki. Tak więc do zobaczenia. Pa, pa.